Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy o nieruchomościach na Filipinach. Jak znaleźć jakieś mieszkanie do wynajęcia, jakie są możliwości, jakie są ceny i na co warto zwracać uwagę. Ale dzisiaj będzie całkowicie innej formie, o czym za momencik. Zaczynamy. A więc tak, słuchajcie, jak pewnie zwróciliście uwagę, dzisiaj siedzimy w moim biurze u góry w naszym mieszkaniu, bo pogoda jest oczywiście masakryczna. Niestety nie da się wyjść praktycznie z domu, żeby nie padało. Mamy już tyle miejsc zaplanowanych, żeby wam pokazać, ale po prostu się to nie udaje zrobić, bo cały czas jest albo bardzo zachmurzenie, bardzo duże zachmurzenie, <laughs> albo po prostu pada deszcz. Więc jeżeli gdzieś nawet wyjechaliśmy, okazywało się, że po paru minutach zaczynało padać i nie było sensu nagrywania, bo to po prostu już nie ma tego samego uroku, nie ma tego samego miejsca, jak wam to pokazać, żeby to po prostu ładnie wyglądało. Oczywiście nagrywanie w deszczu też jest jakąś tam możliwością, ale to po prostu moim zdaniem mija się z celem, bo nie pokażę wszystkiego tak, jakbym chciał pokazać w taki mój typowy sposób. Dlatego dzisiaj, słuchajcie, nagramy filmik o nieruchomościach. Pomyślałem, że to będzie ciekawa opcja, żeby na żywo razem z wami pooglądać nieruchomości, które są dostępne na dzień dzisiejszy na rynku. Nawet jeszcze dokładnie nie sprawdzałem, jakie to są te nieruchomości, zresztą zrobimy to na bieżąco, a wy będziecie po prostu tego świadkiem. Tak więc zaczynamy. Ok, a więc słuchajcie tak, jesteśmy na Facebook Markecie. Facebook Market to najbardziej popularne miejsce, gdzie możecie znaleźć nieruchomości. Jeżeli będziecie na Filipinach, musicie zacząć po prostu szukać od tego. Facebook Market, czyli po prostu, jak widzicie u mnie na ekranie, u mnie to już jest napisane, że to jest Walencja, 27 km w obrębie tego, powiedzmy 27 km. Ale to oczywiście możemy zmienić. W zasadzie mamy Walencję, ale możemy sobie może dać Dumaguete. Tak, Dumaguete w granicach 27 km. Okej, tak zróbmy. Czy to się coś bardzo zmieni? Raczej nie. Ok, na razie mamy i tak wszystkie rzeczy tutaj wylistowane. No wchodźmy sobie po prostu na wynajem nieruchomości i może zacznijmy od mieszkania do wynajęcia. Co my tutaj mamy? To, co zwróćcie uwagę na sam początek. Ceny macie podane w peso filipińskim, ale ja będę mniej więcej tłumaczył, ile to jest na język, ile to jest na polskie złote. Ale to, co mnie zawsze denerwuje na Filipinach tutaj, to słuchajcie to, że nie podają takich konkretnych na przykład cen. No, oczywiście tutaj mamy podane 14 tysięcy za apartament do wynajęcia. Tutaj jest 3000 za pokój do wynajęcia, ale to już jest 10 peso, czyli to jest 80 groszy, więc to nie jest adekwatna cena tego. To jest 15 peso, tutaj 15, 1 peso. Czasami są oferty, słuchajcie, nawet, że są podane za darmo. Ale okej, wejdźmy sobie na przykład ten za 14 tysięcy apartament do wynajęcia. To co widzimy? On jest mniej więcej, jaki tu jest opis?
Od 1 lutego dostępny. Dobra, to przejdźmy na chwilkę do tego. Natomiast pierwsze, co zobaczmy, to sobie mapkę, bo żebyście zrozumieli tutaj, o co chodzi. Gdzie jesteśmy w ogóle na Filipinach w tym momencie. Jak widzicie, to są dalej Filipiny. O. I tak, tutaj mamy całe Filipiny. To całe, co tutaj widzicie. A my jesteśmy w samym, można powiedzieć, centrum, w środkowej części Filipin, w Dumaguete. Tutaj akurat mieszkamy od dłuższego czasu. Wcześniej mieszkałem na tej wyspie tutaj Siquijor. Przeprowadziłem się do Dumaguete już 4 albo 5 lat temu. I teraz tak, to mieszkanie jest do wynajęcia w Dumaguete, bardziej w tym rejonie takim powiedzmy bliżej lotniska, bo lotnisko, słuchajcie, znajduje się tutaj. Tutaj jest gdzieś to mieszkanie. Gdzie będziemy szukać mieszkań, gdzie warto szukać mieszkań, no to na pewno zaczniemy od tego, że w Dumaguete, tak? Dumaguete, później to jest Walencja, czyli to jest ten teren górski, bo jak tutaj widzicie, później już się zaczynają same góry. Bacong, ewentualnie jeszcze Dauin. Bacong, Dauin, tutaj są te regiony najbardziej takie popularne, jeżeli chodzi o nurkowanie, bo tutaj na plaży są naprawdę fajne nieruchomości do wynajęcia, no macie dostęp do plaży cały czas. W samym Dumaguete przy plaży, no to jest miejscowość duża, więc tutaj raczej to się mija z celem, żeby tutaj mieszkać przy plaży, bo ta plaża będzie bardziej zanieczyszczona. To nie jest taka idealna plaża, jaką byście chcieli, ale już Bacong, Dauin, czy nawet tutaj rejony troszeczkę za Dumaguete w tą stronę, już będą na pewno lepsze. Ale okej, no dobra, to mniej więcej wiemy. Jeżeli oczywiście chodzi Wam o góry, no to Walencja jak najbardziej, tutaj jest bardzo dobre tereny. My sami mamy tutaj kilka działek, tutaj jest centrum Walencji i tutaj na przykład te rejony są super. Ja to zawsze tak nazywam takim tym trójkątem Dumaguete, bo jak zwróćcie uwagę, jest właśnie Dumaguete, Walencja, Bacong i te trzy, raz, dwa, trzy główne drogi to są takie jakby tworzą taki trójkąt. I no zawsze się tym po prostu jeździ. Jeżeli z Walencji chcecie jechać do Bacong, no to nie jedziecie do Dumaguete, tylko jedziecie do Bacong bezpośrednio tą ulicą. I to są takie właśnie obwodnice. Przez środek da się jakimś tam cudem przejechać jakimiś małymi dróżkami, ale to na pewno nie będzie to, co byście się dostali bezpośrednio do Dumaguete. Znaczy tymi obwodnicami. Ok, więc zobaczmy sobie to pierwsze mieszkanie za 14 tysięcy. To pierwsze mieszkanie za 14 tysięcy peso. 14 tysięcy peso to jest jakieś 1200 zł miesięcznie. Pierwsze, które zobaczyliśmy, wylistowane. Dostępne od 1 lutego. Ground floor, czyli na parterze, studio apartment, jedno łóżko, jedno sypialnia, klimatyzacja, w pełni wyposażone, queen size bed, ciepła, zimna woda, no oczywiście TV, jakieś tam wszystkie inne rzeczy.
Niby cicha lokalizacja i tak dalej. Bardzo możliwe. Zobaczmy sobie, jak to wygląda dalej. No dobra. Studio apartment, czyli otwarte, powiedzmy, jedna przestrzeń. Jak widzicie, tutaj z tyłu jest kuchnia. Duże łóżko, czyli podejrzewam, że tutaj naprzeciwko to będzie zaraz telewizor. Lodówka, widać, że jest nowa, więc, bo jeszcze ma naklejki, więc spoko. Szafa, też git. To, co mi się od razu, mi na przykład, na co zwróciłem uwagę, słuchajcie, na to, że jest wiatrak na suficie. Nie zawsze jest taki wiatrak na suficie, a jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo potrzebny, więc to jest akurat ogromny plus. Dobra, idźmy dalej. To jest tak jakby, no tutaj taka mała jakby jadalnia. <clears throat> Taras. Stoliki jakieś są, stolik jakiś jest, krzesełka jakieś są. Kuchnia, no nawet spoko. Tutaj podejrzewam, że to jest kuchnia gazowa i butla pewnie jest schowana tutaj z tyłu, ewentualnie rurka jest wyciągnięta na zewnątrz i butla jest na zewnątrz, bo ogólnie butle powinny być na zewnątrz, to też pamiętajcie o tym, jeżeli w środku są, no to nie jest zbyt bezpieczne, przynajmniej moim zdaniem. Aha, okej, czy to jest takie jakby jeden z apartamentowców w tym całym dużym budynku, nie wiadomo ile tam jest tych apartamentów, ale jest fajnie, bo jest przynajmniej zadaszony parking na motory, na samochody i to jest pewnie widok z tego waszego tarasu, czyli tam parkujecie i tutaj już sobie wchodzicie. To za bardzo nie wiem, co to jest, jakieś takie wspólna przestrzeń, gdzie można sobie grilla zrobić, czy coś w tym rodzaju. Aha, no jak widzicie tutaj, no jest sporo tych apartamentowców. Ten jest na parterze, a są jeszcze pewnie u góry, czyli pewnie z 6 tutaj jest, pewnie z kilka kolejnych po drugiej stronie. No i to jest to samo. Czy ten jakby... Aha, okej. Czy to jest ten pierwszy jakby po przejściu i tutaj pewnie macie... Albo nawet ich jest więcej, bo jeżeli to jest taki jeden bedroom studio, to bardzo możliwe, że jest jedno po jednej stronie, po drugiej stronie. Czy są cztery tutaj, tutaj kolejne. No nie ma swojego własnego ogródka, ale 14 tysięcy peso za... Podejrzewam, że na pewno tam jest cicho, bo to nie wygląda, żeby to było przy drodze głównej, więc no akurat ciekawe, ciekawe rozwiązanie. Ciekawe rozwiązanie. 14 tysięcy peso nie jest to jakąś wygórowaną ceną, ale wydaje mi się, że za 14 tysięcy peso można by znaleźć coś lepszego, coś, co już na przykład byłby basen w środku, że macie po prostu dostęp do waszego basenu. Tutaj o tym basenie nie ma informacji, więc to jest taki troszeczkę minus. Dobra, słuchajcie, teraz wejdźmy sobie na coś kolejnego. Co my tutaj możemy znaleźć jeszcze? Room do wynajęcia, pokój. No dobra, wejdźmy sobie tak tylko dla ciekawostki. Jak widzicie, tutaj za dużo informacji nawet nie ma. Good for two person.
Free water and electricity, czyli za darmo woda i elektryczność. I to jest dosłownie tyle. Taki pokoik to jest dobry dla dwóch osób. No dobra, może zrezygnujmy z tego, może coś innego. Co dalej, co dalej, co dalej? No jak widzicie, za darmo apartament for rent. To nie, to nie, to nie, to nie. House for rent. Dobra, zobaczmy sobie na dom do wynajęcia w Bacong, czyli już tutaj, tak jak wam tłumaczyłem, to jest dalej od Dumaguete, ale to nie jest jakoś tak daleko, to jest, słuchajcie, chyba w granicach 10 km, więc spokojnie na skuterze można dojechać, zrobić zakupy. Oczywiście Bacong tak samo ma swój market na ryby, warzywa i inne rzeczy, ma też jakieś tam swoje sklepy, ale nie ma takich centrów handlowych, jak są w Dumaguete. Co tutaj, to wygląda, jakby tutaj było główne wejście, no ubikacja na dole i chyba sypialnie u góry. Tak, tutaj pewnie jest lodówka, albo tutaj jest główne wejście. I tam jest z tyłu tu taki jakby pewnie dirty kitchen, czyli brudna kuchnia pewnie jeszcze z tyłu. Jeden pokój. Tutaj w ogóle, słuchajcie, opisu nawet nie ma. Niestety. Jeden pokój, klimatyzacja, wiatrak na suficie. Są jakieś ten, czyli wszystko umeblowane. No i w zasadzie... Aha, i tu jest druga sypialnia. Druga sypialnia, też wiatrak, też klimatyzacja ścienna. Niestety to są te głośne klimatyzacje. Trzeba się do tego po prostu przyzwyczaić. No i to w zasadzie wszystko. To, co mnie tutaj boli, to słuchajcie, to to, że na przykład nie ma w ogóle żadnego zdjęcia z zewnątrz. To zawsze jest problem, bo znając życie, jeżeli z zewnątrz nie wrzucili zdjęcia, no to pewnie tam jest tak, że w ogóle nawet nie ma miejsca za bardzo parkingowego, są sąsiedzi z jednej, z drugiej strony i z trzeciej, nie ma żadnego terenu zieleni, nie ma niczego innego. Ale cena 12 tysięcy peso, 12,5 tysiąca peso, czy to jest w granicach 1000, słuchajcie, złotych, 1000 z haczykiem, za dwupokojowe mieszkanie? Całkiem niezła, niezła oferta. Dobra, wejdźmy sobie jeszcze na coś innego. Szukam czegoś tak w przedziale. Aha, no dobra, to jeszcze musimy to zobaczyć. To jest za 5000. Apartment for rent. 5000 peso, słuchajcie, to jest jakieś 350 zł miesięcznie. Teraz tak, co pierwsze się rzuca w oczy, no to oczywiście tak, że to nie są normalne szyby, tylko to są te takie zapadki, czyli po prostu można je uchylić, można je otworzyć. Deszcz przez to teoretycznie nie pada, są kraty, no i jest oczywiście obrzydliwa zielona ściana. Nie wiem, dlaczego na Filipinach oni tak zawsze to malują na takie jaskrawe kolory, ale to mi się tak strasznie nie podoba. Podejrzewam, że jest mniejszy problem z tym, żeby to się ubrudziło, żeby to później doczyścić, no ale ja bym jednak zdecydowanie wolał to na biało pomalować albo na jakiś taki szarawy kolor, żeby to no, miało ręce i nogi.
No i wchodzimy do środka. To nawet nie jest umeblowane. No, wygląda w stanie tragicznym. Nie wiem, co tam się odbija w tym, dlaczego to jest tak zasłonięte. Ale jak widzicie, no, są niby dwa pomieszczenia, ale w ogóle tutaj nawet drzwi nie ma w tych pomieszczeniach. I to jest chyba wejście, albo to jest wyjście na tył tego mieszkania, gdzie jak widzicie, no nie wygląda to zbyt pięknie. No ale to jest, słuchajcie, cena taka właśnie po filipińsku, czyli 5000 peso za miesiąc. Co to jeszcze jest? A, i chcą jeszcze miesięczny depozyt, własny licznik elektryczności, własny licznik wody. 13 minut niby do Dumaguete, do Public Market. I to jest z Walencji, to jest w górach. No i toaleta. No powiedzmy. Kurde, no nie wiem, no ja już nie wiem, ja już chyba za długo mieszkam na Filipinach, żeby mieszkać w czymś takim, więc raczej sobie coś takiego mogę odpuścić. Ok, słuchajcie, idziemy dalej. 3 bedroom apartment, 3 pokojowe za 18 tysięcy peso. Zobaczmy, co to jest. Okej, dwupiętrowe w Dumaguete, lokalizacja blisko pewnie Daro. Jeden miesiąc depozytu, jeden miesiąc advance. Minimum jeden rok kontrakt. Trzy bedroomy with bed frames, czyli tylko i wyłącznie są łóżka. Nie ma materacy, przynajmniej tak mi się wydaje. Dwie toalety, jedna z ciepłą i zimną wodą na drugim piętrze, jedna na parterze. Woda jest, jak to nazwać? No ma dobre ciśnienie, przynajmniej tak to jest robione. Czy to jest, tak, to jest pewnie, to jest w Daro Barangaju na 100%, bo to jest bardzo dobry akces do City Mall, czyli jednego tego nowego centrum handlowego i Ace Hospital, jeżeli ktoś tam potrzebuje. I to jest przez agenta. Tutaj pewnie jest łazienka, tutaj jest kuchnia, ale to nie jest umeblowane w ogóle. Ale 18 tysięcy peso. 18 tysięcy, tak. No nie jest jakaś tragedia, ale znowu nie ma, słuchajcie, żadnego zdjęcia, przynajmniej na razie z zewnątrz. To jest pewnie wyjście na tył, gdzie tutaj jest po prostu suszarnia, można sobie ciuchy wysuszyć. To jest pewnie tak samo jakiś kompleks domków.
Aha, no jest jakiś tam tarasik. I tak, to jest na takim, można powiedzieć, osiedlu domków, ja to kojarzę, tam mój znajomy mieszka, więc to jest naprawdę cicha dzielnica, to jest plus. Nie ma tam bardzo dużego trafiku, bo tam tylko i wyłącznie mieszkańcy, którzy wjeżdżają tam, tam będą przyjeżdżać i tylko oni tak naprawdę tam będą jeździć, tam nikt nie przejeżdża przez to centrum ciężarówkami czy jakimiś innymi rzeczami, więc to jest akurat spoko. No ale 18 tysięcy za nieumeblowane mieszkanie uważam, że to jest dużo. To jest dużo. I to słuchajcie, to też pamiętajcie o tym, to są typowe oferty, które teraz w tym momencie przeglądamy, które są na dzień dzisiejszy w tym momencie, czy na dzień 22 stycznia dostępne na rynku. Czyli tak po prostu świeża akcja, którą wam po prostu pokazuję. O, ale zobaczmy sobie to, bo to może być ciekawe. 13 tysięcy. 13 tysięcy. Na drugim piętrze dwie sypialnie, jedna łazienka, nieumeblowane, parking na samochód albo na motor, 13 tysięcy miesięcznie, czyli w granicach 1100 zł za miesiąc. No te zdjęcia są tragiczne, ale wygląda to na jako nowe budownictwo, więc fajnie zrobione, przynajmniej czyste. Wszystko ładnie pomalowane i nie ma tych takich filipińskich jaskrawych kolorów, więc ktoś to zrobił z głową. Sypialnie nie są pewnie jakieś duże, ale naprawdę ładnie to wygląda, słuchajcie, i ja bym się tutaj nie bał, że to jest na drugim piętrze, bo to akurat spoko. No oczywiście, jeżeli my mamy córkę, no to tutaj raczej by to nie wchodziło w grę, przynajmniej na ten moment. Natomiast ogólnie mieszkanie bardzo mi się podoba, naprawdę ładne. No dobra, i teraz słuchajcie, zobaczmy sobie jeszcze coś innego, bo o, to jest bardzo fajne. Tutaj już widzę, że tak, to mieszkanie za 22 tysiące, znaczy ten apartment i ten apartment za 13 tysięcy, to są dokładnie w tym samym miejscu, bo to jest ten sam basen i ja nawet osobiście znam to miejsce. Wejdźmy sobie na to za 22 tysiące. To jest wysoka cena, ale macie dostęp do właśnie takiego i naprawdę, słuchajcie, bardzo dużego basenu. I to jest na waszym prywatnym, jakby powiedzieć, kompleksie. Coś takiego można to nazwać jakby taki mały resorcik, gdzie wy macie po prostu wasze mieszkanie, apartament, czyli 22 tysiące miesięcznie, dwie sypialnie, jedna toaleta z ciepłą, zimną wodą, wszystkie umeblowane, dwie jednostki są dostępne, czyli mają więcej tego, swimming pool, bla, bla, bla. No i dobra, tyle. Basen jest, byłem tam, kąpałem się, naprawdę jest ok.
Widziałem chyba jedno z tych mieszkań, nie wiem, czy widziałem to dokładnie, czy któreś jakieś inne, ale mieszkania są naprawdę bardzo spore. To jest salon z kuchnią. To, co mi się podoba, że jest to właśnie taka wysepka. To mi się strasznie zawsze podobało w mieszkaniach. No są oczywiście lodówki, wszystkie umeblowanie. To jest cały salon, czyli są sofy, jak widzicie. Nie jakieś filipińskie tanie meble, tylko już takie, powiedzmy, lepiej wyglądające. O, to jest dalej ta kuchnia z tą wyspą. Sypialnia. Tutaj pewnie są dwa materace odłożone, ale nie wiem, czy to tak ma być, czy to jest tak specjalnie zrobione na teraz. To jest pewnie druga sypialnia z szafą przesuwaną. To jest ta sama pewnie sypialnia. No i łazienka. Łazienka no to jest typowo filipińska, czyli tutaj pewnie będzie trzeba sobie zarzucić jakąś taką kurtynę, żeby ktoś tam się mógł kąpać, żeby się woda nie chlapała na zewnątrz. No ale... Aha, i tutaj jest taras. To jest chyba mieszkanie na drugim piętrze, z tego co widzę. Ogólnie na tym osiedlu, na tym takim powiedzmy kompleksie jest chyba z 8-10 może takich mieszkań. I naprawdę one, słuchajcie, cisza, spokój i też blisko centrum, bo to jak widzicie, to jest dokładnie, żeby was nie skłamać, tutaj. Gdzieś mniej więcej tutaj, w tym miejscu. Tak. Bo to jest tą drogą się jedzie do góry i to jest mniej więcej gdzieś w tym miejscu. Zobaczmy sobie jeszcze to drugie mieszkanie, co oni mają, za 13 tysięcy. Czy też są zdjęcia tam pokazane? I to jest tak samo to samo, tylko jedna sypialnia. Za 13 tysięcy, czyli widzicie, już jest różnica, tak? No jedna sypialnia, jedna łazienka. No to już wygląda tak trochę inaczej. Czyli tam jest kuchnia, tutaj jest niby tak jakby salon i tutaj pewnie podejrzewam, że jest wyjście na taras. I obok gdzieś jest ta jedna sypialnia. Aha, czyli tak, tam jest wejście z przodu, przechodzi się przez salon, idzie się do kuchni, a tutaj z tyłu jest jakby ta jedna sypialnia. No i tu jest łazienka. No, co oni tutaj pomieszali jakieś dwa rodzaje płytek? No i kolor, filipiński kolor żółty. No dobra, no słuchajcie, za 13 tysięcy. 13 tysięcy to nie jest zła cena, moim zdaniem, bo macie właśnie dostęp do tego basenu, więc i też do ciszy i spokoju, bo przynajmniej ja znam to miejsce i wiem, jak to miejsce wygląda i naprawdę jest spoko. Mieszka tam bardzo dużo obcokrajowców z różnych narodowości. Znam tych ludzi, spoko ludzie. Nie to, żebym reklamował to miejsce, bo mi na tym w ogóle nie zależy, tylko po prostu mówię wam, że akurat to osobiście miejsce znam i mi się podobało. I tam mógłbym mieszkać, bo tam na przykład, no wiem, że Emilia by była bezpieczna, to całe jest ogrodzone, też tam nie ma włamań, no bo tam po prostu, chyba nawet nie wiem, czy jest ochroniarz, czy też nie, ale tam ktoś rzeczywiście musiałby wejść do środka, Przez bramkę, która jest zawsze zamknięta. Bo nawet jak tam przyjeżdżaliśmy do znajomego, no to on musiał otworzyć dla nas tą bramkę, żebyśmy mogli w ogóle wejść do środka, bo nie mieliśmy kluczy, nie mieliśmy chyba pinu nawet, więc to tak jakoś tam dosyć bezpiecznie jest. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze kilka, słuchajcie, mieszkań. Mieszkań tutaj albo apartamentów, które są w ofercie. Mi osobiście to się podoba. 18 tysięcy, dostęp do swojego basenu. Tylko tak. W Walencji, Poblacion Valencia. Jedna sypialnia, jedna toaleta, 18 tysięcy, 2 miesiące depozytu, 1 miesiąc advance, ok. No i to są takie unity po prostu, które się wynajmuje, jest ich dużo. Tutaj wchodzicie jakby, tutaj jest wejście, tutaj macie tak naprawdę taką małą sypialnię, kuchnia zaraz. Kuchnia zaraz. Łazienka bardzo dosyć czysta. No i sypialnia. I to jest za 18 tysięcy. Dobra, to nie wygląda zbyt pięknie akurat, że wrzucają zdjęcie brudnej wody, która jest właśnie basen czyszczony na tle tych unitów. No nie wiem, czy nie można było już poczekać i zrobić jakiegoś lepszego zdjęcia. Nie, to są te unity. Tutaj jest pewnie droga główna albo coś jak droga główna. No ale to już wygląda dosyć fajnie. No ten basen w porównaniu, jakbyśmy zobaczyli, to nie jest jakiś pewnie wielki. No raczej podejrzewam, że to jest tak, żeby się ochłodzić. Więc zdecydowanie wolałbym tamte wcześniejsze apartamenty niż te. Pomimo, że te są pewnie nowsze, no ale gorzej wyglądają. Mniejszy basen. Dobra, co jeszcze? O! Walking distance to the beach. Czyli dostęp do plaży. Albo inaczej. Na nogach można tam dojść. 18 tysięcy. No, dosyć spore. Tak dziwnie trochę to zorganizowane. I mało zdjęć. Nie lubię oglądać takich miejsc po prostu, gdzie mogliby dostać więcej takich, mogliby wstawić więcej zdjęć, na pewno lepszej jakości, no ale to niestety tak już jest. Minimum jednoroczny kontrakt. Dwie sypialnie i trzy łazienki?
Ale to jest Sibulan, a Sibulan mi się za bardzo nie podoba. Sibulan to jest tutaj na północy od Dumaguete. Wytłumaczę wam, dlaczego mi się nie podoba. Bo tam to jest taka bardziej przemysłowa, bym powiedział, dzielnica. Tutaj jest bardzo dużo portów łączących się z Cebu wyspą, więc wszystkie te ciężarówki, cały ten ruch, wszystko jedzie zawsze właśnie w tym kierunku do Cebu, do Cebu i ono musi przejeżdżać przez po prostu Sibulan i dlatego tamte rejony tak, gdyby to jeszcze gdzieś tam było na uboczu, to jeszcze może spoko, ale gdzieś tam w centrum to już w ogóle graniczy dla mnie z cudem. W ogóle zresztą nawet jechanie tam do miasta, żeby zrobić jakieś zakupy w tym mieście Sibulan, no nie jest takie przyjemne, bo tam ten ruch uliczny zawsze jest dużo większy. Może nie tak duży jak wiecie, jak w Dumaguete, ale w Dumaguete jest ogólnie ruch uliczny duży, bo jest dużo większe miasto. Ale Sibulan ma to do siebie, że ten ruch taki przemysłowy, właśnie te ciężarówki, te wszystkie inne rzeczy, zawsze na to zwracałem uwagę, bo mnie to denerwowało, bo te ciężarówki po prostu zapieprzają tam, te busy wszystkie. No i tego, jakoś tam tych rejonów po prostu, nie wiem, nie lubię. Nie przepadam za tym. No i słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Pokazałem wam kilka takich apartamentów do wynajęcia. Dajcie mi znać, co o tym myślicie. Czy podobały wam się, czy ceny są wysokie, są niskie. Co wam się w nich podobało, co wam się w nich nie podobało. Dajcie mi też znać, czy na przykład chcecie zobaczyć inny taki odcinek w takiej formie właśnie, gdzie na przykład pokazuję mieszkania do wynajęcia albo ziemię do kupienia i opowiadam na ten temat, czy ceny są dobre, czy są za wysokie, co na co zwrócić uwagę. Czekam na wasze komentarze. Dziękuję bardzo jeszcze raz za oglądanie, dziękuję za wasze wsparcie na Patronite, za waszą wirtualną kawę. No i do zobaczenia za kilka dni w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie z Filipin. Pa!